Stach ma gospodarstwo rolne z glebą o przeciętnej jakości. Dla korzyści finansowych zrezygnował z uprawy kilku gatunków roślin na rzecz jednego. Niestety przez ostatnie susze Stach nie osiągał zysków. Dzięki specjalnie opatentowanym odmianom roślin oraz pestycydom osiągnie pan sukces w uprawie ziemi. Zyski będą takie, że w ogóle nie odczuje pan opłaty licencyjnej za stosowanie naszych nasion, zapewniał go pracownik firmy agrochemicznej, z którym się spotkał. Trzeba z czegoś żyć, a pryskają przecież wszyscy, myśli. Stach przez kilka lat regularnie sięga po wynalazki współczesnej chemii, zgodnie z zaleceniami producenta. Co roku nowe środki na owady, grzyby i chwasty. Sąsiedzi Stacha podziwiali jego nowoczesne metody uprawy, aż sami zaczęli je stosować. Teraz koncerny spożywcze chętniej kupują ich produkty. Ziemia daje spore plony, a tymczasem krajobraz okolicy się zmienia. Znikają maki, chabry i rumianki. Ich miejsce zajmują gęste rzędy kukurydzy i rzepaku o obcych nazwach. Pewnym mankamentem jest fakt, że woda ze studni już nie nadaje się do picia. Nie widuje się także tylu pszczół, trzmieli czy motyli, co kiedyś. Pola Stacha dają coraz mniejsze plony, a ceny w sklepach rosną. Zainteresowanych kupnem nie brakuje, jednak muszą kupować w mniejszych ilościach. Stach nadal mieszka w swoim gospodarstwie rolnym. W ostatnich latach jego ziemia stała się niezdatna do uprawy. Nie daje już żadnych plonów. W całym kraju nie ma już naturalnej, lokalnej żywności. Ludzie stoją w długich kolejkach po żywność importowaną, na którą stać tylko część osób. Ze względu na trudne warunki nie każdy może sobie pozwolić na zaspokojenie podstawowych potrzeb. Niektórzy stoją w kolejce tylko po to, żeby zobaczyć jedzenie, na które i tak ich nie stać.
Stach wspomina czasy, kiedy zbierał urodzajne plony oraz podjęte wtedy krótkowzroczne decyzje. Doprowadził do tego, że on i jego sąsiedzi stoją teraz w kolejce po jedzenie i zastanawiają się, czy dziś będą mieli z czego przygotować posiłek.